Kochani, wiara jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Dzisiaj w świecie i niestety ten błędny, chory pogląd wlazł również do środka Kościoła. Wielu ludzi myśli, że wystarczy być dobrym człowiekiem, żeby się zbawić. Ile razy słyszę takie błędne poglądy nawet od ludzi wierzących: o proszę księdza, ja to jestem dobrym człowiekiem, a to, że ja nie pójdę na mszę czasem, że ja się nie pomodlę, nie mam czasu. Ja pomagam innym ludziom, ja jestem dobrym człowiekiem. Dobrym człowiekiem. Ktoś mi inny mówi, też niby wierzący człowiek: proszę księdza, no, no ci katolicy chodzą do kościoła, latają, modlą się niby, niby wierzący, ale ile złego, jakie skandale, ile złego, a ludzie niewierzący nieraz tak dobrze żyją, proszę księdza. A ci Hindusi, a ci w ogóle inni, a buddyści to już w ogóle, no oni tak cudownie żyją. Tacy wspaniali są, tacy pełni pokoju i spokoju. <clears throat> A katolicy to się tylko ciągle kłócą. Kochani, no właśnie diabeł robi wszystko, żebyśmy tak zaczęli myśleć. Żebyśmy zaczęli myśleć, że wiara nie jest konieczna do zbawienia. Że wystarczy być dobrym człowiekiem, nikogo nie zabić, nie zgwałcić, nikomu nic nie ukraść, dobrym, szlachetnym człowiekiem, który tam jakieś dobro naturalne w swoim życiu czyni i już prosto do nieba taki człowiek pójdzie. Największa bzdura i największa herezja i kłamstwo, jakie dzisiaj diabeł usiłuje nam wmówić. Pan Jezus powiedział wyraźnie, wiara jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Koniecznie potrzebna, kochani. Człowiek niewierzący nie będzie zbawiony. <clears throat> Przepraszam, ale już jestem po jednych rekolekcjach w Kanadzie i czuję, że ten biedny głos już momentami mi odmawia troszkę posłuszeństwa, ale może damy radę do środy. Kochani, wiara jest koniecznie potrzebna do zbawienia. Gdyby tak nie było, gdyby wszyscy dobrzy ludzie mieli być zbawieni, to jaka by była wartość krzyżowej ofiary Pana Jezusa, Jego męki, Jego śmierci, Jego przelanej krwi? Wszystko to byłoby niepotrzebne. Wystarczyłoby być dobrym człowiekiem, szlachetnym, dobrym człowiekiem, bez żadnego odniesienia do Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata, to by wystarczyło, żeby iść do nieba. Przecież Pan Jezus otworzył nam niebo swoją drogocenną krwią.
Przecież Pan Jezus umarł na krzyżu, a my, żeby z tego skorzystać, musimy w to uwierzyć, musimy wyznać Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela, naszą wiarą. Nie ma innej drogi do zbawienia. Nie ma, kochani. Dlatego nie łudźmy się, że wystarczy czysto naturalistyczne podejście. Czyli o, ja jestem dobrym człowiekiem. Ja sądzę, że w piekle jest bardzo dużo takich ludzi, którzy uważali siebie za bardzo dobrych ludzi. I albo stracili wiarę w swoim życiu, albo nigdy wiary nie szukali. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, ten będzie zbawiony. To nie są moje słowa. To są słowa Pana Jezusa. Dlaczego w dzisiejszym świecie to jest takie bardzo ważne? Ponieważ usiłuje się nam wmówić na siłę, na siłę się nam usiłuje wmówić. I pracuje nad tym cały sztab ludzi i niestety cały sztab też kapłanów i biskupów, że wszystkie wiary w zasadzie są dobre, takie same. Że nieważne, czy ty jesteś katolikiem, czy prawosławnym, czy kalwinem, czy buddystą, czy, czy może islamistą, nieważne, kim ty jesteś. Ważne, żebyś ty był dobrym człowiekiem, żebyś ty tak żył, że nikomu nie będziesz przeszkadzać w tym życiu, że wszyscy, cię, wszyscy będą z ciebie zadowoleni, żebyś ty był dobrym, spokojnym człowiekiem. A w co ty wierzysz? To jest twoja osobista sprawa. Ty możesz wierzyć w co chcesz. Byleś ty był dobrym człowiekiem. Kochani, to jest, ja bym to nazwał, największa herezja naszych czasów. Największa herezja naszych czasów. Ostatnio słyszałem jednego właśnie z arcybiskupów, blisko pracujących tam przy Ojcu Świętym w Watykanie, który publicznie we włoskiej telewizji mówił: jesteśmy dziećmi jednego Boga, wierzymy w tego samego Boga. I muzułmanie, i katolicy, i kalwini. Nieprawda, że wierzymy w tego samego Boga. Nie wierzymy w tego samego Boga. My wierzymy, chrześcijanie, w Boga objawienia, w Boga, który nie jest Bogiem stworzonym, wymyślonym, ale który się objawił człowiekowi poprzez swojego jednorodzonego Syna, Jezusa Chrystusa, zbawił, odkupił świat, przelał krew dla naszego zbawienia. Objawił się w Starym Testamencie, w Nowym Testamencie po raz drugi się objawił w osobie Syna. W osobie Syna zbawił, odkupił świat. Boga, który swoje objawienie potwierdza licznymi cudami, które czyni na tym świecie. To jest nasz Bóg chrześcijan. Bóg miłosierny, litościwy, wyrozumiały, który nie jest Bogiem wymyślonym i stworzonym, ale Bogiem zrodzonym, który sam Posyła swojego jedynego Syna dla naszego zbawienia. Kochani, natomiast no weźmy taki buddyzm na przykład. Wielokrotnie ostatnio słyszę nawet w ustach niedouczonych kapłanów słowa, że buddyści i my wyznajemy tego samego Boga. Jakiego Boga? Buddyści w ogóle żadnego Boga nie wyznają, bo oni żadnego Boga nie mają. Buddyzm to w ogóle, zacznijmy od tego, to nie jest żadna religia, tylko jakaś filozofia. Oni sami się przyznają, że oni nie wierzą w żadnego Boga. Islam. Religia na pewno nie objawiona. A jeżeli to nie przez Boga, ale przez jakiegoś chyba złego ducha. Zlepek różnych wierzeń judaistycznych, chrześcijańskich, które tak naprawdę z naszym chrześcijańskim objawieniem nie mają nic wspólnego. A oto wielu kapłanów dni islamu pochyla się, całuje Koran. Koran, w którym głównym przesłaniem jest to, żeby rżnąć i mordować chrześcijan. Kochani, to jest wielkie poplątanie i zagmatwanie czasów, w których żyjemy od strony duchowej. Musimy mieć świadomość, że jedyną prawdziwą religią, w której Bóg się objawił, w której Bóg żyje i działa, jest chrześcijaństwo. A w tym chrześcijaństwie jedyną wspólnotą, <clears throat> która posiada pełnię wiary, pełnię objawienia, jest Kościół katolicki. Musimy mieć tego świadomość i nie możemy sobie dawać wmawiać, że wszystkie religie są równe, że jest jeden Bóg, w którego wszyscy na świecie wierzymy, Bóg pokoju, Bóg miłości. To jest takie ble, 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 takie pobożne ble, ble, ble. Masońsko-liberalno-lewackie New Age. New Age, które zaciera granice pomiędzy, chce zatrzeć granice pomiędzy wszystkimi religiami. Chce sprowadzić wierzenia wszystkich religii do jednej wspólnej religii. I diabeł, kochani, dzisiaj staje na głowie, żeby tak było. Żeby ludzie przestali dostrzegać różnice, żeby przestali bronić swojej własnej wiary, żeby przestali cenić, żebyśmy katolicy, katolicy przestali cenić naszą wiarę, żebyśmy y, przestali zachowywać jej przykazania, jej dogmaty, jej zobowiązania. Diabeł robi wszystko tak naprawdę. Mówi mi ktoś ostatnio, moja córka wyszła za mąż za Kalwina, ale to przecież księdza, no jakie to ma znaczenie? Przecież jeden Bóg, jeden Bóg, jeden sakrament. A mój jaki sakrament? Przecież Kalwini nie mają żadnych sakramentów. Nie mają, zdziwienie, No właśnie, no nie mają, no nie mają, nie mają, sakramentu małżeństwa nie istnieje. Albo oni wzięli ślub gdzieś tam w Arizonie u Kalwinów, gdzie prędko księdza, u nas trzeba długo załatwiać, jakieś kursy, jakieś coś trzeba chodzić, to, to miesiącami trwa, a tam poszli dwa dni, ksiądz im udzielił ślubu. Jaki ksiądz? Tam nie ma księdza, proszę pani. Tam jest pastor, świecka osoba, która myśli o sobie tylko, że jest księdzem. No jak to? Przecież on chodzi w koloratce. No ale proszę pani, koloratka nie czyni księdza. To nie jest ksiądz. Żeby był ksiądz, musi być sakrament kapłaństwa. Żeby był ksiądz, musi być prawdziwe kapłaństwo, sukcesja apostolska. Musi być biskup, który udzieli tego sakramentu. Żeby był ślub, musi być sakrament. Żeby była msza, musi być prawdziwa Eucharystia. Kochani, dziś wszystko się usiłuje rozmyć, ponieważ wiara wielu katolików jest bardzo płytka, abym powiedział żadna. Jest wielu katolików, którzy nie mają żadnej wiary. Informacje na temat wiary są zerowe, dlatego diabeł na tym buduje. Diabeł na tym buduje. I w miejsce prawdziwej wiary wielu ludzi przyjmuje pseudowiarę. Wiarę, którą, ja bym powiedział, sami sobie budują. My, ludzie wierzący, powinniśmy żyć według wymogów naszej wiary. A więc to wiara powinna kierować naszym życiem. Natomiast wymogi tej wiary. Natomiast dziś jest tak, że ludzie żyją tak, jak chcą, absolutnie jak chcą i do tego swojego życia tworzą swoją własną wiarę. Bylibyście zdziwieni, kochani, w co wierzą niektórzy ludzie, którzy mówią o sobie, ja jestem katolikiem. We wróżki, horoskopy, różne inne dziadostwa, no, w, w, w astrologię, w przepowiednie takie czy inne, w masę różnych rzeczy, no bo człowiek musi w coś wierzyć. Człowiek bez wiary umiera. Jeżeli człowiek w nic nie wierzy, to tworzy się w człowieku pustka, którą musi czymś wypełnić. Musi czymś wypełnić. I z tych bzdurnych rzeczy, które zaczynają wierzyć, nie mając żywej wiary, zaczynają sobie tworzyć dogmaty wiary. Znam wielu takich pseudokatolików, którzy są skłonni do tego, żeby walczyć z dogmatyzmem Kościoła katolickiego. No ale ich dogmaty, które sobie stworzyli, ich pseudodogmaty wiary, które sobie sami stworzyli, są o wiele gorsze. Są po prostu wręcz nie do pokonania. To są dogmaty, które sobie stworzyli w oparciu o swoje życie, bo tak im pasuje, bo to życie jest takie, jakie jest i to do tego życia dopasowali sposób swojego wierzenia. Siostry i bracia, Wiara jest darem, jest depozytem, który nie możemy zmienić. Wiara nie jest jakąś filozofią, którą my tworzymy, każdy z nas, na potrzeby własnego życia. Ale wiara jest naszą relacją z Bogiem żywym, która musi się opierać na prawdzie. Na prawdzie. Czyli tego Boga musimy poznać, uznać Jego wymagania, które stawia nam i przylgnąć do Niego aktem wiary. Zauważcie, w katechizmie Kościoła katolickiego, gdybyśmy wzięli i otworzyli, to mamy trzy cnoty. Wiara, nadzieja i miłość. Trzy cnoty główne. Wiara, nadzieja i miłość. I na pierwszym miejscu wcale nie stoi miłość, tak jak niektórzy chcą sądzić, że kochaj i rób co chcesz. Kochaj i rób co chcesz. Nie, wcale nie. Wcale nie na pierwszym miejscu stoi wiara. A więc żebym mógł kochać drugiego człowieka, najpierw muszę uwierzyć w Boga. Bo każde moje działanie wobec tego świata, wobec drugiego człowieka musi być zakotwiczone w Bogu żywym i prawdziwym. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości, że ja nie wierząc w Boga i nie wierząc Bogu, będę potrafił dobrze kochać drugiego człowieka. Bo to nie będzie prawdziwa miłość. Kochani, jak bardzo trudno jest kochać drugiego człowieka. Jaki ten człowiek często potrafi być trudny. Jaki potrafi być trudny, wymagający, odrażający czasem. Jak myślicie, matka Teresa z Kalkuty, kiedy szła do tych śmierdzących Hindusów tam w slumsach Kalkuty, dlaczego ona tam szła? Dlatego, że widziała w nich Chrystusa, że miała żywą wiarę. Gdyby tego nie miała, nigdy by tam nie poszła. Ojciec Damian de Veuster, święty z Molokai. Dlaczego szedł do tych odrażających, rozkładających się, jak napisał w swoim duchowym pamiętniku, trupów, żywych trupów? Dlatego, że miał żywą wiarę. Święty Maksymilian Maria Kolbe dlaczego w Auschwitz oddał życie za człowieka, którego nigdy nie widział na oczy? Pierwszy raz go ujrzał wtedy na tym placu tam. Dlatego, że ujrzał w nim Chrystusa, nie jakiegoś tam gajowniczka Jana, który miał żonę i dwójkę czy trójkę dzieci i płakał, bo nie chciał iść na śmierć. Nie. Ojciec Kolbe ujrzał w tym człowieku Chrystusa. I tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy mnożyć te przykłady heroicznego życia innych ludzi. Dlaczego? Dlatego, że mieli wiarę. Nie dlatego, że byli tacy wspaniali i tak bardzo kochali innych ludzi. Tylko w tych innych ludziach kochali Boga żywego.
Dlaczego to mogli uczynić? Bo mieli żywą wiarę. Dzięki wierze weszli na szczyty heroizmu ludzkiego życia. Kochani, nie jesteśmy w stanie pięknie żyć, kochać innych ludzi, służyć tym ludziom, składać siebie w ofierze, jeżeli nie będziemy mieli wiary. Jeżeli nie będziemy mieli żywej wiary. Jeżeli będziemy mieć żywą wiarę, to będziemy zdolni do wielkich rzeczy. Natomiast jeżeli tej wiary w nas nie będzie, to całe nasze życie będzie taką nieustanną walką ze swoją ludzką słabością. Pan Jezus do świętej siostry Faustyny mówi tak: to, że jesteś zdolna czynić dobro, to tylko moja łaska. To, że jesteśmy w stanie czynić dobro, to jest Boża łaska. A kto jest źródłem tej łaski? Bóg, żywy i prawdziwy. A w jaki sposób tę łaskę mogę otrzymać? Tylko poprzez wiarę. Bożą łaskę otrzymujemy tylko poprzez wiarę. Bez wiary jesteśmy pozbawieni wszystkiego, co najistotniejsze w naszym życiu. Żyjemy, ale co to za życie? Zabrać nam wiarę. Zabrać człowiekowi wiarę, to zabrać człowiekowi wszystko. Nikt nam nie może zabrać wiary. My tylko możemy się sami jej pozbawić. To jest bardzo ważne.